Mamy tutaj wspaniałych małych przebierańców, którzy też zrobią taką tutaj prezentację e, swoich przygotowanych strojów na dzisiejszy dzień. Rozpoczynamy powoli nasze wspólne świętowanie. O otwarcie Dnia Dziecka poproszę tutaj wójta gminy, pana Arkadiusza Stefaniaka.
Bardzo się cieszę, że jesteście. Mam nadzieję, że ten dzień dzisiaj przyniesie wam dużo radości, bo jak to mówią, że jak śmieje się dziecko, to śmieje się cały świat. Mam nadzieję, że będziecie dzisiaj przeszczęśliwe w te sobotnie popołudnie.
Przed nami młode talenty, które za chwilę będą się tu przed Państwem prezentowały. Występy wokalne, gitarowe, solo i duety, a całość tych występów dzisiaj zainauguruje e, nasz gość Adrian Czyżniewski.
You look like a movie. You sound like a song. My God, it reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. Makes me restless. It was just like a movie. It was just like a song.
Witajcie, kochane dzieci! Ja słyszałem, że są tutaj dzieciaczki, które chcą się pobawić. Kto się teraz pobawi, dostanie nagrodę.
Koncert pod tytułem Zaczarowany świat Disneya. Wysłuchacie Państwo podczas koncertu najpiękniejszych piosenek z bajek i produkcji filmowych.
Pierwszy raz jak sięga pamięć, przeminął samotności dni.
Nikt nie wie, nikt nie zdradzaj nic. Żadnych uczuć od teraz tak nasz
Chcę z kimś ten sen niezwykły śnić, chcę zakochana być.
Bez słów, bez słów, bez słów nie da.
Stoję tu, patrzę prosto w światło. Stoję tu, myśli mkną jak wiatr. Nagle wiem, to nie jest sen, to tutaj jest mój świat. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma.
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata, to nie byle bzik.
Już się nie martw, a do końca tych dni.
Świetnie, tak trzymaj!
Naucz się tych słów, radosnych słów.
Hakuna Matata,
Hakuna Matata,
Hakuna Matata, Hakuna, Hakuna Matata,
Matata,
Hakuna Matata.
Dziękujemy Wam bardzo!
Tak, przed nami za chwilę podsumowanie konkursu kostiumowego.